Cześć, witam Was serdecznie po długiej przerwie. Ja mam na imię Marcin. Ci, którzy oglądają nasz kanał od samego początku, wiedzą, że tematyka naszego kanału jest to tematyka budowlana i tylko w tym obrębie się obracamy, pokazujemy, jak budujemy domy, jak to wygląda z naszej strony, czyli ze strony budowlańców. Chciałbym Was zaprosić na kilkumiesięczną serię, gdzie będziemy budowali jeden dom. Dom z naszej strony internetowej. Dom powstał przy udziale Was, czyli widzów, osób, które budują domy. Mieliśmy założenie stworzyć bardzo prosty, niedrogi dom w budowie, a zarazem tak, aby był optymalnie wykorzystany powierzchniowo. Przez najbliższe kilka miesięcy będę starał Wam się pokazać, jak buduję dom ja z moimi pracownikami, z kolegami z pracy. Od momentu, kiedy wbijemy pierwszą łopatę, wykopiemy fundamenty, wyznaczymy te fundamenty, aż do momentu, kiedy właściciele tego domu będą mogli się do niego wprowadzić. Mam nadzieję, że to będzie bardzo ciekawa seria. Kilka najbliższych miesięcy spędzimy właśnie na naszej budowie, na tematyce budowlanej, jak budujemy, jakie stosujemy rozwiązania, tak aby ta budowa przebiegała stosunkowo szybko i niedrogo. Nie będzie to na pewno seria z cyklu dom za 25 tysięcy, za 100 czy za 150 tysięcy, bo takich domów, jak wiecie, zbudować się po prostu fizycznie w takich cenach nie da. Chciałbym Wam pokazać krok po kroku, jak wyglądają koszty budowy domu niewielkiego do 100 metrów kwadratowych, na jakie koszta należy się przygotować, aby taki dom powstał od A do Z, aby nie było później takich nieprzyjemności, że ktoś przygotował się z jakimś określonym budżetem i niestety nie było go stać na wybudowanie w tych ciężkich czasach swojego prostego, małego domku do 100 metrów kwadratowych. Jedziemy na budowę, zapraszam Was. Mam nadzieję, że ta seria Wam się spodoba. Jeśli jesteś nowym widzem na naszym kanale, oczywiście zostaw subskrypcję, a jeśli podoba Ci się taka tematyka i jesteś ciekaw, jak to będzie wszystko dalej wyglądało, zostaw łapkę. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobała ta seria tych filmów z budowy naszego domu. Do zobaczenia na placu budowy. Cześć!
Pozwala określać kąty, odległości.